Witajcie. Dziś chciałabym Was zaprosić do nowego cyklu, bo nie wiem, czy pamiętacie cykl sprzed roku mniej więcej, który nosił tytuł Emocje w czasach zarazy. Można go zawsze znaleźć sobie na moim YouTubie, jak nie pamiętacie. To były twarze i obrazy, które miały przedstawiać emocje, tak, które panowały wtedy w, w społeczeństwie. Bo no, tak jak pamiętamy wszyscy chyba, ten czas był bardzo trudny i no co, zakaz wchodzenia do lasów, zakaz, zakaz spacerów, wyjścia do kawiarni, spotkania się ze znajomymi, zamknięte sklepy, no i przede wszystkim zakaz w ogóle wychodzenia z domu, tak? <clears throat> I pamiętam, że obserwowałam ten czas i ludzi wtedy, jak na to reagują. Stąd właśnie ten cykl. <clears throat> I pamiętam, że wtedy też zastanawiałam się nad tym, czy co się stanie później, nie? Co to będzie za rok na przykład, czyli teraz. Czy, i czy w ogóle w, wtedy, kiedy ludzie zobaczą, jak to jest, bo, bo wiecie, bo, bo taka sytuacja, jak się zdarzyła wszystkim rok temu, mm, dzieje się na co dzień pacjentom, tak? Czyli osobom z chorobą. Czyli na przykład mnie, bo będę mówić o sobie, nie chcę mówić o wszystkich. Ale wiem, że wielu z nas, pacjentów, właśnie tak, takie życie ma, cały czas bez przerwy. Do tego jeszcze dochodzi y, ogromny ból na przykład, nie? I strach. No ale nie, nie wchodzę w to, co było i w to, znaczy liczyłam na to, że się rozwinie bardzo cecha, która nazywa się empatia, czyli współodczuwanie i ludzie będą, ym, ludzie zdrowi po prostu będą widzieć i rozumieć ludzi z chorobą, jakie oni mają życie, nie? I, i no, współodczuwać to, ponieważ to już przeżyli i coś się w świecie zmieni. Ym, nie chcę mówić, co myślę na ten temat, co się stało, bo, bo mam swoje przemyślenia, ale to na pewno nie na teraz i nie na, nie na tu. No, zresztą nie zamierzam się tym dzielić. Sami zaobserwujcie. Natomiast pomyślałam sobie, że już, już wtedy nawet zastanawiałam się, bo to jest tak naprawdę <laughs> emocje w czasach zarazy, to są emocje w czasach choroby. Dla każdego, kto ma chorobę, tak? No ja na przykład nie, nie wychodzę z domu, nie? I to cały czas. Właściwie. Czasami może tam raz na, na miesiąc czy dwa, jak, jak przychodzi dobry moment. Chodzić nie mogę, tak? I, i po, po prostu nie mam siły z moją chorobą. I cała masa różnych rzeczy, no ze znajomymi się nie spotkam w kawiarni, bo po prostu choroba, choroba, choroba. Takich ludzi jak ja jest tysiące, dziesiątki tysięcy, może nawet i setki w Polsce. I właśnie dlatego chciałabym jakby wznowić tamten cykl, czyli emocje w czasach zarazy, tylko z naciskiem właśnie na emocje w czasach choroby, żeby pokazać, że to jest właściwie to samo, co wszyscy przeżywaliśmy, rok temu. I pamiętam ten strach i tą wściekłość, a dlaczego ja nie mogę wyjść z domu, a dlaczego nie mogę iść do sklepu i po prostu zarzuty cały czas, nie? Jak to jest możliwe? Ktoś mi zabrał moje życie. <laughs> Ale no po prostu postanowiłam o tym teraz mówić już konkretnie, tak? Emocje w czasach choroby, czyli zastanówcie się, jak ludzie z chorobą mają, jakie mają życie, tak? I czego potrzebują, bo, bo na pewno czegoś potrzebują. Yy, chyba na tyle. Czyli co? No, otwieram nowy cykl Emocje w czasach choroby. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. E, oczywiście zapraszam do wsparcia mnie na Patronite. Link będzie w opisie. I, i co? No i, i dobrego dnia i zdrowia <laughs> dla wszystkich, i otwartych drzwi, i otwartych sklepów, i otwartych lasów. Dobrego dnia. Pozdrawiam.